Ah, my head, it hurts! The throbbing pain, please make it stop! Tak, słuchajcie, cześć wszystkim, tutaj bunnykou i witam was w Slenderze. Tak, nie nagrywaliśmy od jakiegoś czasu, e, musicie mi wybaczyć, e, słuchać to chyba po moim głosie. Od dwóch tygodni jestem strasznie chora i siedzę w domu na antybiotykach, więc po prostu nie jestem w stanie nagrywać, bo ja ledwo co mówię i kaszlę i w ogóle, a masakra. Więc przepraszam z góry, że jakość tutaj mojego komentarza może być niższa i troszeczkę słabsza, ale też nie chciałam was zostawiać kolejne parę dni bez żadnego materiału. Więc a, idziemy do Slendera. E, tak, sponsoruje White Boy seventh Street. Pozdrawiamy White Boya, tak, sponsora gry. Więc e, jesteśmy w Slenderze, jest to Slender seventh Street, czyli siódma ulica. E, czyli będziemy chodzić po mieście, tak, zrobimy coś, czego Bunny robić nie może. O, piękne logo! Zrobimy coś, czego Bunny chodzić, robić nie może, czyli pochodzimy na zewnątrz. Uuu, słyszę kobietę, ale to nie ja tak dyszę. seventh Street. Leżę na ziemi! Prawie. Wstawaj! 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 Collect eight pages. Okej. Korzystam z jedynej okazji, kiedy żeby się mogę rozejrzeć. Czy tutaj są jakieś biegi? O, są biegi, dobra. To już wiem, że mogę biec jakby co. Co my tu mamy? Sklep muzyczny! Ale mi serce wali. Kartka. Tak szybko. Okej, nowhere is safe. A gdzie tam? Ja jestem totalnie bezpieczna. Hej ho, hej ho, na spacer by się... Nie no, jest genius. No escape. Genius. Shit. Tam coś jest? Nie. Shit, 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 shit. Otwarte przestrzenie są złe. Nie lubimy otwartych przestrzeni. <coughs> I być chorym na dworzu też nie lubimy. Eee, Retic Boulevard. Okej, idziemy na jakiś bulwar. Retika, nie? Aaaa! Dziad, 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 dziad. Fuck you, dziadzie! Było powiedzieć, że to jest bulwar Slendera, to bym ci nie przeszkadzała. Tam jest kartka. Okej. Idę. Idę, będę miała trzy. Będę miała trzy i mam się obrócić. God damn it, how? Łap to! Łap to i spierniczaj.
Mam trzy! Jest dobrze! Jest bardzo dobrze. Idę w lewo. Jep. Jest dobrze, nie ma dziada. Idę gdzieś tam. Nie ma dziada, nie ma dziada, nie ma dziada, hej. Nie ma dziada, nie ma dziada, nie ma dziada, hej. Ale jestem sama i mam trzy kartki, jest dobrze. W lewo? To sobie wybrałam u przyjemny, miły zakątek, nie? O fuck. O fuck. Czy tu jest jakiś... Karteczko! Karteczko, gdzie jesteś? Bo nie wiem, gdzie mam iść, karteczko! Hmm. Idę gdzieś tam. Idę chodnikiem, co by nie łamać przepisów. Wracając na siódmą ulicę. Siódma ulica, już cię nie lubię. W lewo. Wow, autobus. Idziemy do autobusu? Kurczę, ja mam wrażenie, że tam nie ma przejścia. No. Fuck my life. Okej, jestem skazana na straszną alejkę, w której nie ma dziada. Idę w lewo. Taki jest plan. Karteczka! Karteczka, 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 karteczka. Kurde, kolejna, z której się będzie trzeba odwrócić, prawda? Czemu wy je robicie w takich miejscach, że trzeba się odwrócić? Cztery! Cztery! Cztery to jest mój chyba, znaczy tyle miałam najwięcej. Pięć będzie nowy rekord! Nie chcę. Pięć bitches! Uuu! Jest nowy rekord! Jest nowy rekord i żyję! Mam pięć, mam pięć, mam pięć, mam... Ale ten dźwięk mi się nie podoba, więc uciekam.
Nie chcę! Nie bucz! Czemu to tak bzyczy? Nie bzycz! Ja już tu byłam, prawda? Mam wrażenie, że już tu szłam i że tam był dziad wtedy. Tam. Ale ten dźwięk jest do dupy! Przestań! Rusz się, dziewczyno. Tam jest karteczka numer sześć! Biegnij! Jezu! Te emocje, te wybuchy, te pościgi! No to już jest mój absolutny rekord Slendera, tak! Tak, jestem Bogiem! Jeszcze dwie kartki. Ej, bo zaczynam w to wierzyć, że pokonam dziada! Dawaj, karteczko! Gdzie jesteś, karteczko? Wierzę w ciebie, karteczko! Hmm, tu jeszcze chyba nie byłam tak w środku, w środku. Jeszcze dwie! Jeszcze dwie! No Slender! Mamy nowy rekord Slendera! Ale więcej tu nie idę, bo mało nie dostałam zawału. On się tutaj nie miał prawa pojawić. On się pojawił z dupy. Pozdrawiam wszystkich. Buźki, pa!